Mam spotkania na uczelniach w związku z inną moją książką, Przemilczane ludobójstwo na Kresach. I tutaj mam takie dwa doświadczenia. Pierwsze, że to jest dokładnie podobna sprawa jak z lustracją. Starano się przez 20 lat przemilczeć, że wymordowano 150 tysięcy Polaków przez nacjonalistów ukraińskich. Udało się to? Nie udało się przemilczeć, bo sprawa wraca jak bumerang. Już nie dotyczy moich rodziców, nawet mnie jako syna Kresowian, tylko już wnuków, czyli to jest kolejny przykład. Ale miałem spotkanie w Toruniu na uniwersytecie, gdzie miałem mówić o Kresach. No oczywiście powiedziałem swoje i tak dalej. W drugim pytaniu padło pytanie o lustrację, bo tam był problem tego znanego astronoma. I co się okazało? Że ci ludzie tam, to aż kipi. Więc dopóki to nie dotyka pewnego środowiska, uczelni czy innych sytuacji, to nieraz jest to traktowane jako opowieść o wyprawach krzyżowych. Natomiast jeżeli to dotyka i wychodzą te rzeczy, to jest. Ja mam teraz, zaproszony byłem do jednego z liceów po filmie Ksiądz Popiełuszko. Co się okazało? Jak ludzie poszli na film i zobaczyli pewne rzeczy, to dopiero się okazało, że to jest też droga dotarcia do młodego pokolenia. Być może ta próba zalewania betonem, a że to nieważne, a pewna propaganda, która jest w gazetach, ona rzeczywiście usypia, ale to wraca. Więc myślę, że to trzeba pokazać. No, ja nie mam innych argumentów poza tym, że tak jak tu była wspomniana postać Józefa Mackiewicza, który napisał wiele kontrowersyjnych książek, przez swoich to niektórzy by go w łysce wody utopili, pisał na emigracji, umarł w nędzy w Monachium. On powiedział, że tylko prawda jest ciekawa. I ta motto jest na tej zasadzie, że tylko prawda pokazuje pewne zjawiska.